Chciałbym zaprosić wszystkich na obejrzenie kolekcji właściwie różnych. Nie tylko militaria, nie tylko związane z Gnieznem, ale to są ludzie, którzy są fascynatami na przykład Star Warsów, figurek porcelanowych, owadów, zwierząt, komputerów. Możemy wszelakie zainteresowania ludzi zobaczyć. Na pewno będzie kolejka, która będzie makieta kolejki, będzie też jeżdżąca kolejka, będą militaria, będą rzeczy związane z Gnieznem, pocztówki, pamiątki, pamiątki rodzinne, owady, unikalne figurki Star Wars, figurki porcelanowe, komputery. No tego jest dosyć sporo, dlatego że rozbudowaliśmy te spotkania, tą trzecią edycję ze względu na duże zainteresowanie wśród kolekcjonerów. Będą antykwaryści, antykwariat, no, jest to jakieś w Gnieźnie, po prostu jest. Będzie też Archiwum Państwowe, filia w Gnieźnie. Będą ludzie związani ze stowarzyszeniami z Gniezna. No myślę, że będzie wiele, wiele, wiele atrakcji.